Karolina Gilon urodziła. Gwiazda Love Island pokazała swojego pierwszego synka. Stało się. Karolina Gilon po raz pierwszy została mamą. Prowadząca podzieliła się radosną nowiną w mediach społecznościowych, gdzie już zdążyła pochwalić się zdjęciem swojej nowonarodzonej pociechy. Karolina Gilon została mamą. Karolina Gilon kilka miesięcy temu zaskoczyła cały świat polskiego showbiznesu. Prowadząca Love Island, Wyspa Miłości, podczas premierowego wydania Halo tu Polsat, nieoczekiwanie ogłosiła, że jest w ciąży i razem ze swoim ukochanym Mateuszem Świerczyńskim, uczestnikiem sześć edycji Love Island, spodziewa się pierwszego dziecka. W piątkowy poranek siódmego lutego celebrytka podzieliła się radosnymi wieściami. Na samym początku dzisiejszego wydania Halo tu Polsat, a także w swoich mediach społecznościowych, Karolina Gilon pochwaliła się, że jej pociecha jest już na świecie. Prowadząca Love Island trzydziestego pierwszego stycznia urodziła synka, jednak póki co nie zdradziła jego imienia. W najnowszym poście Karoliny Gilon na Instagramie możemy zobaczyć serię zdjęć, na których ta razem z ukochanym pozuje ze swoją nowonarodzoną pociechą. trzydziestego pierwszego stycznia dwudziestego piątego roku to zdecydowanie najważniejsza data w naszym życiu. Zostaliśmy rodzicami zdrowego, pięknego synka, uśmiechnięta buźka z sercami. A sikane pieluchy, przytulaski, nieprzespane noce, bolące krocze to nasza nowa rzeczywistość, w której się odnajdujemy. Będę stopniowo do was wracać. Ściskamy cala nasza trójka czerwone serce, czytamy w radosnym wpisie celebrytki na Instagramie. Serdecznie gratulujemy.